Nażera, to mi przynajmniej nie goni, nie, nie niszczy.
No.
To jest Arek. Arek za chwilę będzie gonił szczury po Francji, po Champs-Élysées.
Będę gonił.
I będzie o Champs-Élysées.
Będę gonił szczury.
O.
Kuba.
Czekajcie.
Słuchajcie, ja jestem ogólnie pojebany. Mama mówi, że od, mama mówi, że od przyszłego po świętach czeka mnie miejsce na Olszówce.
Dokładnie. Patrz, mój samochód stoi.
Który?
Ten sam.
Aha.
<laughs> Który?
Ty Robert nie musi być, ty Robert już, ale już tam, Robert tam jazdy zdał, to musi być lepszy. Słuchajcie, od przyszłego miesiąca mam już miejsce na Olszówce. <laughs>
Chodzę te okulary.
No, w trzy D, kurwa. <laughs> Haha.
Trzy w jednym.
Uuu. Bączek poszedł.